Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na stylizacje świąteczne. Mam tutaj aż dwanaście propozycji dla całej rodziny i tak bardzo długo zastanawiałam się, czy by nie poprowadzić tego odcinka w tej sukni, ale jednak ostatecznie postawiłam na klasyczną czerwoną koszulę. Coś mi tu skrzypi, jakby ktoś za mną stał. Coś się mi sypie, ale skąd? Także zaczynamy!
Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night.
Właśnie wchodzimy w ten okres świąteczny. Powiecie, ej, listopad, ale jeżeli chodzi o sesję świąteczną, to sezon już dawno się rozpoczął. Jeżeli chcecie mieć zdjęcia do swojego świątecznego, swojego rodzinnego albumu właśnie w stylu świątecznym, no to ta sesja musi odbyć się już na dniach. My swoje sesje i w tamtym, i w tym roku robiliśmy u Sabiny Adamczyk, linkuję Wam ją pod spodem. Zdjęcia wyszły mega klimatyczne zarówno w tamtym, jak i w tym roku, także bardzo serdecznie Was zapraszam, ponieważ zostały ostatnie wolne terminy. Dlaczego? Ano dlatego, że w grudniu fotograf musi mieć czas, żeby Wasze zdjęcia obrobić. No i też chce mieć coś dla siebie z tego czasu świątecznego. Wiadomo, nigdy sesji świątecznych do dwudziestego trzeciego grudnia robił nie będzie, więc aby się ze wszystkim wyrobić, sesje już dawno się rozpoczęły. I właśnie ja przychodzę do Was z takim tematem, jak się ubrać, ponieważ gdy udostępniłam naszą sesję świąteczną, to dostałam masę pytań. Ej Marta, mogłabyś nagrać taki film, jak się ubrać, jak wystylizować rodzinę i jakąś taką inspirację. I mam nadzieję, że ten film właśnie taką inspiracją dla Was będzie. Otóż e, ja tutaj mam opcje przewidziane dla trzyosobowej rodziny, ale oczywiście możecie ją rozbudować, dzieciaki ubrać podobnie. Ja też Wam będę tutaj mówiła, co można by było do tego dobrać, żeby to dalej wyglądało fajnie. Mam nadzieję, że będzie ten film mega inspirujący i ja na pewno też zaglądnę do niego za rok, ponieważ mam tutaj dla Was stylizacje, które już wcześniej wykorzystywaliśmy, ale zrobiłam też kilka nowych i może wykorzystam je właśnie w przyszłym roku, bądź jeszcze w tym, no kto wie. Zaczynamy!
Santa Claus, do you know Cupid sent his arrow straight to my heart? I wanna fall in love.
Dobrze, więc zacznijmy. Pierwsza stylizacja, którą mieliśmy w tym roku i to była stylizacja dla mnie i dla Krzysia, ponieważ dorośli też robią zdjęcia. Tak się utarło, że zdjęcia świąteczne są tylko e, przygotowane dla dzieci. Jak sesja rodzinna, to sesja rodzinna i nieważne, czy ona jest robiona w jeziorze, nad morzem, czy jest to sesja świąteczna. Najważniejsze, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili. I pierwszą stylizację, którą dla Was mam, to właśnie stylizacja dla dwójki, czyli piękna, czerwona, niesamowita suknia i ja tą suknię jeszcze na pewno wykorzystam w jakichś kolejnych, do tego elegancko ubrany mąż. Efekt tego jest taki jak na załączonym obrazku. Biała koszula, biało-czerwone klimaty zawsze fajnie się wpiszą.
O, ja bym chciała chodzić w takich sukniach cały czas. To były piękne czasy, mało wygodne, ale piękne. Następne lecimy tutaj. To już dla całej trójki. Pierwsza taka rodzinna już stylizacja dla trójki. Zaczynamy od takiej mocno świątecznej, wyjściowej sukienki z cekinami i może to być jakakolwiek sukienka z cekinami. Chodzi o to, żeby błyszczała i żebyście czuły się w niej po prostu dobrze. Ja tutaj mam taką, ona jest kupiona w Reserved. Do tego jak ubrać faceta, żeby był, wyglądał fajnie. Klasyczna, biała, lniana koszula zawsze będzie spoko, zawsze będzie wyglądała dobrze i zawsze pięknie się spasuje. Do tego dajemy beżowe spodnie, które generalnie tutaj akurat bardzo pasują do sukienki, bo to jest ważna cecha naszych zdjęć. Gdy wybieracie ubrania do sesji zdjęciowej, nie przekraczajcie trzech kolorów, które w tych ubraniach się znajdują. Dacie cztery pięć kolorów, zrobi Wam się bigos na tych zdjęciach. I dla małego szkraba ja tutaj mam sweterek w kolorze beżowym i do tego spodnie, które pasują po prostu do taty. Więc zobaczcie, mamy tutaj kolorystycznie wszystko dobrane, że pasuje to do siebie i te zdjęcia będą ciepłe, będą delikatne, będą urocze, będą przyjemne dla oka, łatwe w obróbce dla fotografa i też Wy po prostu będziecie na nich wyglądać bardzo dobrze. Czy te rzeczy do siebie pasują? Ano pasują świetnie. Zamiast tego sweterka możecie dać zwykły biały podkoszulek, na przykład z brązowymi guzikami i efekt tego, jak widzicie na zdjęciu. Okejka, sprawdzony, prezentuje się pięknie. Wykorzystujemy ponownie ten sam zestaw dla malucha, czyli sweterek, brązowe, beżowe spodnie. Tutaj może być na przykład beżowy sweterek, brązowa spódniczka, bądź brązowa sukienka, albo ogrodniczki w kolorze brązowym z jakimś beżowym spodem. I do tego dokładamy opcję dla mamy i taty, czyli spodnie te same, czyli mamy już jakby dwie stylizacje, koszula nieco inna, ponieważ ze wstawkami również beżowymi, które pasują do spodni na przykład syna, i mama w długiej swetrowej sukience. Pamiętajcie tutaj o dodatkach. Do swetrowej sukienki fajnie będzie dołożyć pasek e, uwidocznią talię, będzie to wyglądało ciekawiej. Wiadomo, są fajnie takie wszystkie zdjęcia cozy, cozy, no nie, za duży sweter i te sprawy. Natomiast no tutaj też ułatwmy trochę fotografowi całą sytuację, także mamy drugie. Na końcu odcinka powiem Wam o takich moich ważnych przemyśleniach, jeżeli chodzi o sesję z dzieckiem. Oglądajcie uważnie, ponieważ te rady, które Wam dam, mogą Wam się przydać. Nie tylko na sesji świątecznej, ale na jakiejkolwiek sesji, gdy pójdziecie z maluchem, sesji rodzinnej, gdy będziecie chcieli po prostu mieć fajną pamiątkę. Jedziemy dalej. Kolejna elegancka stylizacja.
I tak, tata, czarna koszula, ciemne spodnie, mama, czerwona sukienka, piękna, niesamowita. Ona ma dół dopasowany, górę taką luźniejszą, wygląda przeuroczo. Jeżeli macie super figurę, no to czy stoicie, czy siedzicie, będzie to wyglądało fajnie. Jeżeli macie trochę brzuszka i się go na przykład krępujecie, stresujecie, to warto będzie założyć coś luźniejszego, ale generalnie chodzi tutaj o czerwoną sukienkę. Akurat ta sukienka ma takie mocno wycięte plecy. I tutaj dla malucha mamy również ciemne, czarne spodnie i czerwoną koszulę, która pasuje do sukienki, ta, do sukienki mamy i do koszuli taty. I ostatnia stylizacja, tą stylizacją no trochę elegancka, ale już wchodzimy w taki bardziej cozy, delikatny styl. To mamy dla chłopca mm, bluzeczka w kolorze beżowym, do tego niebieskie spodnie, tylko po prostu gdzieś się zamotały mi w innych odcieniach, ale zaraz Wam pokażę, o jaki kolor mi chodzi. Dla mamy sweterkowa sukienka, a dla taty bordowa koszula, żeby przemycić ten taki klimat świąt, granatowe spodnie, taki sam kolor spodni ma syn. Więc tutaj znowu pasujemy do siebie. Bluzka łączy syna z mamą, spodnie łączą syna z tatą, no i ten akcent świąteczny w postaci bordowej koszuli. Ok, mam jeszcze jedną stylizację taką bardziej elegancką, też trochę cozy, ale jednak w tym klimacie biało-czerwono, trochę eleganckim, a trochę dziecko wprowadza takie uhuhu, no ale zobaczcie sami. No to co my mamy tutaj w tej wersji? W tej wersji mamy dla taty zwykłą białą koszulę, tutaj w delikatne kropeczki, bardzo wigilijną bym powiedziała. Mama czerwona sukienka, szeroka, rozkloszowana, a do tego biały, puchaty sweterek na górę. Ważne, aby w przypadku tej stylizacji sweterek był gładki. On jest taki, jak zobaczycie, bardzo tutaj puszysty, natomiast nie ma żadnych detali, żadnych dodatków, żadnych guzików. To jest zwykły kardigan, który idealnie sprawdzi się do nałożenia na górę, przez co nie rozprasza całego zdjęcia. Jest ładnym dodatkiem, świetnym elementem, bardzo fajnie wypełnia cały kadr tych naszych stylizacji, tak to nazwijmy, natomiast nie odwraca uwagi, ponieważ główną uwagę ma tutaj em, nasz maluch. I tutaj mam dla Mikołaja taką bluzę bardzo świąteczną, również w kolorze białym, czerwonym, tak jak w przypadku sukienki. Do tego mamy beżowe, brązowe spodnie, takie same jak ma tata. Wszystko się bardzo ładnie łączy. Znowu mamy połączenie między jednym, drugim a trzecim. Taka opcja sprawdzi się fajnie przy jednym dziecku, przy dwójce może zrobić się już zamęt, bo zaczną nam się mieszać, więc przy dwójce postawiłabym na bardziej klasyczne kolory i na przykład czerwoną sukienkę, tak jak mama, i dopasować syna do taty, córkę do mamy. Teraz lecimy moje ulubione, czyli piżamowe tematy. Piżama świąteczna to świąteczna krata. No umówmy się, że nie ma nic wspanialszego niż świąteczna krata w różnych wersjach. I pierwszą kratę, którą ja tutaj mam, to właśnie takie spodnie. Góra może być granatowa, jeżeli, czy tam zielona, bo tutaj w zależności jakie macie elementy w kracie. Na przykład zwykły t-shirt w kolorze białym, tak jak w tym przypadku. Zobaczcie, mamy spodnie, krata świąteczna, biały koszulek, podkoszulek, który nie odciąga uwagi. I tutaj jest ważne, jeżeli w studiu, w którym robicie zdjęcia, będzie klimat raczej jasny, to możecie sobie pozwolić na ciemny podkoszulek. Ale jeżeli klimat jest bardziej w takich ciemnych barwach, stawiałabym właśnie na jasne kolory, żebyście się wybili z tła do przodu. Jeżeli chodzi o sesję z Sabiną, same to ustaliłyśmy, więc tak wygląda to po prostu najlepiej, żeby też odznaczać się na tym całym tle. Tutaj mam dla syna właśnie opcję granatową, spodnie w kratę i to jest super, gdy tło mamy jasne. Natomiast jeżeli tło mamy ciemne, to fajniej sprawdzi się właśnie bardziej jasna góra, dzięki czemu po prostu wydobędziemy to zdjęcie i będzie jeszcze ładniejsze. Ja kocham stylizacje piżamowe i mam tutaj też piżamy z Kapal. One są jeszcze nie otwarte, my będziemy te zdjęcia robić w domu, ale mam dla Was również dwie takie piżamy. Właśnie te, które tutaj trzymam, dla faceta i dla kobiety. Rozdanie z tymi piżamami pojawi się na Instagramie, więc wpadajcie tam, zapraszam Was bardzo serdecznie. Fajnie będzie, jeżeli weźmiecie udział. Wiadomo, że piżamy mogą być po prostu luźne i to jest wszystko super, więc wydaje mi się, że trafię z rozmiarem ogólnie, ale mam tutaj dwie konkretne piżamy. One są bardzo trudno dostępne. Łapałam co było, no dzieciaki musicie dopasować sami. Natomiast piżamy są w cudowne laski cukrowe i właśnie w klimacie tych naszych takich paseczków czerwono-czarnych. Bardzo ładne. Przechodzimy do mojej ulubionej sekcji swetrów świątecznych. Kocham swetry świąteczne. Cieszę się, że robi się to takie popularne. Jeszcze według mnie za mało. Moim marzeniem jest to, że gdy kiedyś zrobimy taką wielką wigilię, to wszyscy sobie zrobimy zdjęcia w takich samych swetrach świątecznych. Głupie? Nie wiem. Zdjęcie byłoby naprawdę niesamowite.
To skoro temat tego, że jestem fanką swetrów świątecznych, mamy zamknięty, niekoniecznie im bardziej kiczowaty, tym lepszy, ale to się nazywa, że są brzydkie swetry świąteczne, ponieważ one mają być takie śmieszne. Natomiast ja na sesję przygotowałam sobie takie bardziej stonowane swetry. I pierwsza opcja, którą zrobiliśmy dwa razy już, w tamtym roku i w tym roku nie mogliśmy się oprzeć, zrobiliśmy sobie praktycznie identyczne zdjęcie, tylko że w tamtym roku chłopaki mieli e, świąteczne swetry w tym deseniu, a ja miałam białą sukienkę, aby nie było tego za dużo. Żałowaliśmy cały rok, że nie zrobiliśmy sobie zdjęcia wszyscy w tych samych swetrach i w tym roku właśnie ono powstało. Mamy tutaj dla taty beżowe spodnie i sweter. Mama, czyli ja, <laughs> sweter i spodnie rozkloszowane szerokie. By the way, najlepsze spodnie, jakie kiedykolwiek miałam. No i mega cudaśny, słodziaśny kombinezon dla Mikiego. Po prostu zamówiłam mu w tym roku identyczny, tylko większy. Naprawdę, kocham ten sweter. Po prostu nie mam, nie mam pytań, kocham ten sweter, no nie? To jest najlepszy, naj, najlepsze, co, co kupiłam kiedykolwiek. Więc tu mamy pierwszą taką bardzo czerwoną, bardzo świąteczną, niesamowicie piękną stylizację dla całej rodzinki. I ja uważam, że ten desen jest tak cudowny, że nieważne, czy wszyscy się ubierzecie od stóp do głów w ten deseń, on zawsze będzie wyglądał zajebiście, sorry. Będzie ugly sweat, Christmas sweater, weather, blablabla. Nieważne, będzie zajebiście. Jedno mamy, czas na drugie. I tutaj mamy swetry, które ja kupiłam chyba w Reserved. Tak, w Reserved w, tam, w tamtym roku kupiłam nam identyczne swetry i one już podchodzą, bo takie kiczowate swetry świąteczne, ale uwielbiam je mega. Jeżeli chodzi o jakość, no to jakość jak jakość. Powiem Wam, że na to, co ubieraliśmy między świętami, to nic się z tym nie stało. Natomiast jest to świąteczny sweter w samochodziki, choinki i inne. Nie łudźcie się, że będziecie wyglądały w takim swetrze szczupło, ale przecież nie o to chodzi w sesjach świątecznych. Nie musimy na każdym zdjęciu wyglądać szczupło. Ma być zajebiście, ma być śmiesznie, ma być przyjemnie, ma być niesamowicie dużo radości, miłości w tych zdjęciach i to jest w tym wszystkim najważniejsze. A takie swetry, jakby nie było, podkręcają to mega mocno. I do tego dopasowałam Mikołajowi również swetr z Reserved w podobnym deseniu, że też są te choinki, kolorystycznie też to wygląda podobnie, natomiast identycznego nie było, ale zrobiliśmy mu zdjęcia w takim za dużym swetrze i wyglądało to po prostu bajecznie. By the way, to cały odcinek z tego, jak sesja świąteczna wygląda, znajdziecie na kanale Enjoyment Family, ponieważ tam go dodajemy i zapraszamy Was bardzo serdecznie. Serdecznie. Będziecie mogli zobaczyć, jak przebiega taka sesja z małym dzieckiem, które niekoniecznie chce współpracować. Możecie też iść w klimat po prostu całego takiego kompletu swetrowego, bo to też sprawia, że to będzie mega przyjemne.
Ja tutaj mam komplet z H and M-u, sweter, również swetrowe spodnie do tego. Dla faceta również beżowy sweter, jasne spodnie. Możecie też zamiast kompletu ze spodniami wymienić go na sweterową, swetrową sukienkę. Też w kolorze beżowym, ważne, żeby to do siebie kolorystycznie pasowało. I skoro my jesteśmy tacy mm, beżowi, to znowu wiedzie prym nasz maluch. I tutaj mam też z Kappahl taki zestaw, który kupiłam w tamtym roku, ale był za duży i w tym roku jest rewelacyjny. Jest to zestaw czerwono-szary z taką mega rewelacyjną czapą. Wszystko jest takiego misia. E, możecie też tutaj sobie wymienić swetry na beżowe bluzki i też będzie to wyglądało fajnie. I mniej więcej tak to wszystko się przedstawia. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam dobrać Wasze stylizacje świąteczne i mm, pokażę Wam, e, jak można to wszystko poukładać i generalnie na pewno macie coś w szafie, co może e, być idealne na sesję świąteczną, e, na sesję rodzinną. Niekoniecznie musicie kupować tego wszystkiego w bród, specjalnie na tą okazję. Jeszcze z takich szybkich pomysłów pamiętajcie o pasujących do siebie deseniach. Jeżeli mama ma na przykład piżamę w ciastka, to maluch też ma coś z ciastkiem i tata również. To też są fajne elementy, że na zdjęciu jesteście po prostu połączeni jakimś elementem. Najprostszą opcją, którą możecie wykorzystać, to po prostu zwykłe czerwone bluzy z kapturem. Każdy dostaje taką samą, do tego na przykład białe spodnie, bo to zawsze będzie bardzo świąteczne, zdecydowanie bardziej świąteczne niż dżinsy i zawsze będzie wyglądało dobrze. Ubrań świątecznych to bym mogła Wam pokazywać masę, ponieważ ja generalnie mogłabym na okres przedświąteczny wymienić moją garderobę tylko na świąteczne rzeczy i świąteczne ubrania. Jestem świątecznym freakiem, szczególnie swetrowym. Natomiast teraz przechodzimy do tego, gdzie kupiłam te ubrania, ponieważ bardzo często o to pytacie. No, te ubrania nie są kupowane w danym sezonie, ja je po prostu zbieram. Na przykład tak jak z tymi swetrami, to Mikołajowi tam dokupowałam osobno e, i dopasowywałam deseń. Przy pierwszych zdjęciach, jak on miał no, kilka miesięcy i robiliśmy to wszystko w domu, kupowałam mu taki sam sweterek, żebyśmy po prostu byli kompatybilni i podobni i robiliśmy to po prostu sobie tak w salonie, żeby machnąć te zdjęcia. Strasznie żałuję, że już wtedy nie zrobiliśmy sesji świątecznej, bo mielibyśmy taką ciągłość z roku na rok i widzielibyśmy, jak to wszystko się zmienia. Zacznijcie już, żeby potem nie żałować tak jak my. Gdzie kupowałam, wracając do tego tematu, różnie. Kupowałam w Reserved, w H and M-ie, teraz zaczyna się świąteczna kolekcja, trzeba to wszystko wyszukiwać. Kupowałam w Ciucholandzie bardzo często, to jest jeszcze kupione za czasów Tesco.
F N F. Kojarzycie? Szkoda, że Tesco nie ma. Strasznie lubiłam Tesco. Ja nie wiem, dlaczego wycofali. Myśmy zawsze w te, do Tesco na Warszawskiej, to jest takie duże Tesco w Bielsku, jeździli przed świętami. Tam robiliśmy pełne zakupy, tam było absolutnie wszystko. Tam, tam po prostu wyjeżdżaliśmy z wielkim koszykiem. Ja normalnie jak pomyślę sobie o tych zakupach, to ja słyszę dzwoneczki. Tak, strasznie żałuję tego Tesco. No ale dobra, nie o tym ten odcinek, nie? Tutaj mamy Reserved. Mamy też po prostu rzeczy, które mm, kupowałam, bo mi się podobały, potem pasowały do tej sesji świątecznej. Także generalnie sieciówki, bardzo fajne rzeczy świąteczne znajdziecie w Ciucholandach, więc tam Was też polecam zaglądnąć, bo możecie znaleźć coś fajnego. I teraz kolejna część, takie moje przemyślenia odnośnie sesji z dzieckiem, jak sobie całą tą sprawę ułatwić. Słuchajcie, pierwsza rzecz, wstrzelcie się po drzemce swojego dziecka, czyli ustalcie godziny sesji tak, żeby były mniej więcej kompatybilne z tym, jak wasze dziecko wstaje i prawdopodobnie będzie miało dobry humor. Myśmy tak ustalili i szlag to wszystko trafił. Mikołaj miał totalnie badziewny humor na tej sesji, więc niestety rano był cudowny, nie chcieliśmy jechać rano na sesję, tylko woleliśmy po południu. Rano był cudowny, jak wstał po popołudniowej drzemce, to po prostu zaczął się Armagedon i pła- płacz o wszystko. Jak sobie poradzić, gdy dziecko nie ma do wyśmienitego humoru na tej sesji, to przede wszystkim bardzo ważne jest podejście fotografa, żeby też potrafił zająć to dziecko, a nie wymagał od Was, że Wy się macie perfekcyjnie ustawić i, i on tylko cyka zdjęcia. Nie, praca z rodzinami, z dziećmi to musi być też fotograf z prawdziwego zdarzenia. Sabina ma naprawdę fajne podejście. Tak?
Miki? Nie ma Mikołaja.
Zro- Trzeba zrobić jej bułu. Czy my jej zrobimy bułu?
<laughs> Gdzie ma dach ciuchcia? Tutaj.
Do dzieciaków, więc tutaj jest o wiele łatwiej, ponieważ ona też potrafi zaangażować Mikołaja, gdzieś tam zwrócić na siebie jego uwagę i to jest bardzo ważne, żeby ten fotograf po prostu miał podejście i takie serce do dzieciaków. Nie przesadzajcie z ilością ubrań. Tak jak ja Wam tutaj pokazywałam, wybierzcie sobie trzy stylizacje, które na przykład będą łączyć, wszystkie będą miały te same spodnie. Ja Wam pokazywałam, że bardzo często są na przykład brązowe spodnie na spodzie. Dzięki czemu nie musicie przebierać całego dziecka przez cały czas, a przebieranie dziecka cały czas to po prostu denerwowanie dziecka coraz bardziej. Więc skomponujcie sobie to tak, to przebieranie było sprytne, łatwe i szybkie. Na przykład nałóżcie koszulę na biały t-shirt, potem zdejmijcie tą koszulę i macie kolejną stylizację, gdzie dziecko jest tylko w białym t-shircie. A wy przebieracie się tam, bo wy możecie, no nie, z mama, tata. Natomiast dzieci, z dziećmi jest nieco, nieco trudniej. To jest taka kolejna rzecz. Weźcie sobie przekąski, jakieś Ciastka najlepiej wyglądające na świąteczne będą raz ładnie wyglądać na zdjęciu, dwa, dziecko trochę się uspokoi i też dostanie jakieś ciacho. Ja wiem, że może część z Was powie, że absolutnie nie, ale ja jestem mamą, która daje swojemu dziecku cukier i, i nie mam z tym problemu i Mikołaj wsuwał biszkopty, nawet ma takie jedno zdjęcie. Wszystko jest dla ludzi. Ja kochałam cukier i cieszę się, że moi rodzice nie, od, nie zabierali mi cukru sprzed nosa, bo e, chyba miałabym do nich za to żal teraz. Co mówiłam wcześniej, trzy przewodnie kolory, które sprawią, że wasze stylizacje będą przejrzyste i ładne. Muzyka świąteczna. Powiem Wam, że to jest bardzo ważne, ponieważ y, jeszcze jakby nie mamy tego okresu świątecznego, jeszcze nie czujemy tego wszystkiego tak mocno. Muzyka świąteczna, Last Christmas i te sprawy mogą Was y, fajnie wprawić w ten humor, e, szczególnie gdy wchodzicie do studia, które jest niesamowicie świąteczne, to ta muzyka byłaby fajnym, naprawdę fajnym y, dodatkiem. Masa cierpliwości, dużo wody ze sobą zabierzcie, bo biegając za dzieckiem naprawdę ta woda się przydaje. Niebrudzące rzeczy, nic z czekoladą. Jeżeli tam mówiłam o tych ciastkach, to absolutnie nie wpadnijcie na pomysł, żeby dziecku dawać czekoladę. Chodzi o jakieś suche ciastka, na przykład, nie wiem, pierniczki, które zrobicie wcześniej, czy właśnie wcześniej wspomniany biszkopt. No i to tyle. Jeżeli coś by mi się przypomniało, to sobie napiszę tutaj na dole jako dopisek. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam na Instagrama, tam będzie zdjęcie albo rolka, gdzie do wygrania będą właśnie takie dwie piżamy świąteczne, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach na drugim kanale, ponieważ tam pojawią się vlogmasy i to wiem, że te vlogmasy będą niesamowite w tym roku, także mam nadzieję, że dopiszecie licznie i też będziemy wiedli prym w tym vlogmasowym czasie na YouTubie. Bardzo bym sobie tego życzyła, także zapraszam Was tam bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.